Instalacja WordPressa. Jak już pewnie wiesz, w poprzednim nagraniu pokazałem Ci, jak wykupić sobie serwer i jak wykupić sobie domenę. I teraz zaznaczę sobie gwiazdkami te wszystkie maile, które są ważne i związane z czynnościami zakupu serwera i domeny i jedźmy po kolei. A więc pierwsza gwiazdka, faktura proforma. Tutaj wykupiliśmy sobie nasz serwer za 51 zł 66 groszy i nie ma tutaj niczego ważnego. Przechodzimy do kolejnego maila. Tu mamy aktywacja serwera. I tutaj mamy wszystkie niezbędne dostępy, które posłużą nam do zainstalowania bloga na WordPressie. A więc w tym mailu mamy wszystkie niezbędne dane, które posłużą nam do zainstalowania bloga na WordPressie. I tutaj z tych najważniejszych danych, które musisz sobie koniecznie zapisać, to FTP hostname, login i hasło i panel administracji serwerem. Czyli my, wykupując serwer w pierwszej kolejności, musieliśmy wykupić sobie domenę niejako płatności-wordpress.ehost.pl, ale docelowo chcemy zainstalować sobie domenę płatności-wordpress.pl. I teraz zalogujmy się do panelu administracji serwerem, klikając właśnie na ten link i zostajemy przeniesieni do logowania. I tutaj oczywiście podczas zakupu serwera miałeś podać login sześcioznakowy i hasło. I w tym momencie jesteśmy już w panelu naszego serwera. Dla osoby początkującej może on wyglądać dosyć strasznie, ale w rzeczywistości nie ma tu nic trudnego, ponieważ jedyne, co musisz zrobić, to tutaj dopisać sobie domenę płatności-wordpress.pl i tutaj zauważ, mamy tą gwiazdkę z tematem automat i mamy potwierdzenie wprowadzenia danych do rejestru domeny.pl. A więc zalogujmy się jeszcze do naszego panelu rejestracji domeny OVH. Jesteśmy już zalogowani. I tutaj musimy podać nasz login i hasło. I kliknijmy login. I w tym momencie jestem w panelu zarządzania domeną. W tym momencie mamy dwie domeny, domenę matwis24.pl i domenę płatności wordpress.pl. I zauważ, domena wygasa 1 kwietnia 2017 roku, czyli dokładnie na prima aprilis.
Mamy zarządzanie DNS-ami. Zauważ, że mamy poprawne DNS-y ze statusem aktywny. To oznacza, że możemy już dokonać parkowania naszej domeny na naszym serwerze. A więc jeszcze raz przypominam, jak się tutaj dostać. Jesteśmy w panelu eHosta, w panelu zarządzania naszym serwerem. Klikamy sobie na dopisane domeny i tutaj wpisujesz nazwę swojej domeny, którą kupiłeś z końcówką .pl, czyli płatności wordpress.pl. Mamy ptaszek zielony i w tym momencie zaktualizowała nam się dalsza część i klikamy tutaj dodaj domenę. I jak widzisz, mamy komunikat płatności wordpress.pl została dodana prawidłowo do Państwa serwera. Jeżeli chcesz zarządzać plikami do dopisanej domeny, możesz to zrobić tutaj. Domena została do serwerów DNS poprawnie. Teraz prosimy u swojego rejestratora domeny zmienić delegację domeny na nasze serwery DNS ns1.ehost.pl oraz ns2.ehost.pl. Więcej informacji znajduje się na tej stronie. Czyli zauważ, ja już właśnie to zrobiłem, to co tutaj piszą. W moim rejestratorze domeny zmieniłem delegację domeny na serwery DNS wskazujące na serwery eHosta. Zauważ, jestem w tym momencie w panelu OVH, jestem w moim rejestratorze domeny i tutaj właśnie ustawiłem te serwery DNS wskazujące właśnie na serwer eHosta. Czyli właśnie zrealizowałem to, co zostało tutaj napisane czerwonym kolorem, a więc w tym momencie możemy już zainstalować na 100% naszego bloga na WordPressie, a więc klikamy na stronę główną i aby zainstalować naszego bloga na WordPressie, przechodzimy tutaj na sam dół. Jak widzisz, tutaj mamy gotowe skrypty PHP, mamy tutaj ikonkę WordPressa, zainstalujemy sobie bloga WordPress i zauważ, tutaj klikamy opcję instaluj. Wybieramy protokół, czy to ma być HTTPS czy HTTP. My wybieramy protokół HTTP. Wybierz domenę. Zauważ, że domyślnie wykupiliśmy domenę płatności-wordpress.ehost.pl. W tym momencie zauważ, że mamy już do wyboru domenę, którą kupiliśmy, czyli domenę płatności wordpress.pl. I tą domenę właśnie wybieramy, ponieważ chcemy, aby nasza domena była właśnie aktywna pod tym adresem. W tym momencie nasza witryna jeszcze nie jest osiągalna, ponieważ nie znaleziono DNS-ów serwera płatności wordpress.pl. To oznacza, że propagacja serwerów DNS jeszcze nie nastąpiła. Musisz wiedzieć, że propagacja serwerów DNS może potrwać nawet 24 godziny, czyli propagacja tych oto serwerów DNS może potrwać 24 godziny.
I Twoja strona może być jeszcze nieaktywna, ale my to właśnie sprawdzimy, instalując naszego WordPressa w tym momencie. A więc instalujemy na naszej domenie, którą zakupiliśmy z końcówką PL i czy chcemy ją instalować w jakimś katalogu, na przykład takim. Nie, nie chcemy, chcemy ją zainstalować właśnie na naszej domenie głównej, bez żadnych katalogów. Tutaj tak naprawdę zostawiamy wszystko tak jak jest, ponieważ nie są to żadne istotne rzeczy. Oczywiście my je zmienimy później. Tej opcji nie zaznaczamy. I tutaj ważne jest, abyś zmienił nazwę użytkownika, nie admin, ponieważ jest to bardzo prosty login. Możemy tutaj zmienić login na i hasło. Zapisz sobie login i zapisz sobie hasło. Musi ono być bardzo mocne, ponieważ tutaj w tym momencie, ponieważ te dane posłużą Ci do logowania, do zarządzania Twoim blogiem od środka, czyli w tym momencie te dane posłużą Ci do logowania na WordPressie. Płatności wordpress.pl /wpadmin. Tutaj się za chwilę zalogujemy na te dane, ale musimy najpierw zainstalować naszego WordPressa, a więc e-mail administratora, tutaj edudamarek@gmail.com. Wybierz język polski i zapamiętaj login i hasło i zainstaluj WordPressa. Klikamy tutaj ten przycisk instaluj i w tym momencie nasz WordPress się instaluje. W tym momencie WordPress został pomyślnie zainstalowany na domenie płatności wordpress.pl. Zauważ, przed chwilą ta domena płatności wordpress.pl jeszcze była nieosiągalna. Co się stanie, gdy odświeżę bloga? Ta domena także jest nieosiągalna. Dlaczego? Ponieważ jeszcze DNS-y nie zostały spropagowane, czyli musimy poczekać nawet do 24 godzin, aż te serwery wskazujące na e-hosta zatrybią. Ok, czyli jak widzisz, zainstalowaliśmy sobie naszego WordPressa, ale jeszcze nie nastąpiła propagacja serwerów DNS. I dopiero gdy nastąpi propagacja serwerów DNS właśnie wskazujących na serwer e-hosta ns1.ehost.pl i ns2.ehost.pl, to nasza domena będzie już widoczna pod przeglądarką dla wszystkich użytkowników internetu. I teraz jak sprawdzić, czy nastąpiła już pomyślna propagacja DNS-ów? Więc tutaj wpisujesz sobie adres swojej strony internetowej, którą właśnie zakupiłeś i gdzie już zainstalowałeś swojego WordPressa, a więc tutaj wklejasz sobie nazwę swojej strony internetowej i klikasz Search. Jesteśmy na stronie whatsmydns.net i zauważ, tutaj w tym momencie Jak widzisz, wszędzie są czerwone Xy, to oznacza, że propagacja serwerów DNS jeszcze nie nastąpiła. A więc tutaj w tym miejscu możesz sobie sprawdzić, czy propagacja DNS-ów nastąpi pomyślnie. Tutaj będziesz miał takie zielone fajeczki, to będzie oznaczało, że propagacja DNS-ów nastąpiła pomyślnie, a Twoja witryna od tego momentu będzie już dostępna dla wszystkich użytkowników internetu. W tym momencie jest godzina 12:53. Zobaczymy, o której godzinie propagacja serwerów DNS nastąpi. A więc poczekam, aż ta propagacja nastąpi i włączę ten film w momencie, gdy domena internetowa będzie już aktywna dla wszystkich użytkowników internetu pod przeglądarką. Dlatego w tym momencie musimy uzbroić się w cierpliwość.
Jak widzisz, musieliśmy poczekać do godziny 16, mniej więcej do godziny 16, aby propagacja DNS-ów tutaj nastąpiła i możemy już obserwować naszego zainstalowanego bloga. Tutaj mamy Hello World. Możemy się oczywiście tutaj zalogować, czyli w górnym pasku dajemy ukośnik wp-admin, naciskamy Enter, wpisujemy nazwę użytkownika, hasło i możemy się już zalogować do kokpitu. Możesz teraz uzupełniać blog przez uzupełnianie wpisów, albo możesz to robić na stronach, możesz zmieniać wygląd lub robić inne czynności.